Dobry dzień, panie i Ja jestem koordynatorem projektu z polskiej strony. Cieszę się na możliwość współpracy z państwem i realizacji tego właśnie projektu. Ja radzę, jeśli może z wami poznajemy się i wspólnie realizować ten projekt. Jak już było wspomniane przez moich przedmówców, w tym momencie jesteśmy też na etapie dogrywania i przygotowywania pierwszej... Wizyty studyjnej no do Polski. Jakże skazali moi poprzedni mhm. widać, my zaraz gotujemy intensywno pierwszy nauczalny wizyt do Polski. Czyli niedługo, bo nieco za ponad dwa tygodnie spotykamy się w Polsce. Na zabawę, za dwa tygodnie my zostaniemy już mhm. w Polsce. Gdzie będą, gdzie uczestnicy projektu będą mieli możliwość zapoznania się z polskimi doświadczeniami z Dolnego Śląska w rozwoju w atrakcyjności inwestycyjnej i pozyskiwaniu inwestycji. De uczestnicy nawziętego wizytu będzie się poznać się z praktycznymi przykładami uspiętego prowabliowania inwestycji mhm. w Nizhni regionie Polski? Odwiedzimy m.in. dwie ciekawe gminy. Jedno to miasto Dzierżoniów, druga to gmina Kobieżyca. Ми будемо серед іншого в двох успішних і цікавих громадах: одна це дзержонів, інша кобіжиця. Прийдемося їм досвідченням і їх розв'язанням в темату, звітування інвестицій. Ознайомимося з їхнім досвідом та з їхніми інструментами приваблювання інвестицій. Będziemy też, gość, będziemy też gośćmi w kilku instytucjach otoczenia biznesu, wsparcia biznesu z Dolnego Śląska. E, mhm. Także my widzimy kilka instytucji pitynki to otoczenia biznesu z Niżniej Siłazji. Instytucji takich jak Dolnośląska Izba Gospodarcza czy też Agencja Rozwoju Aglomeracji Miejskiej. Такими інституціями буде mm -hmm. Нижньосілецька палата, а також Агентство розвитку Вроцлавської агломерації. Чи mm -hmm. e, так, як ми вже на етапі фіналізування програму візити студійної? Так, як вже було сказано, ми зараз завершуємо роботу над програмою навчального візиту. Mm -hmm. Która rozpocznie się 7, 7 kwietnia i potrwa do 12 kwietnia. Wizyty poczne się z 7 kwietnia i będzie się do 12 kwietnia. Mm -hmm. Oczywiście będziemy się też spotykać kontaktować na dalszych etapach projektu, realizacji projektu. Zwyczajnie będziemy także te kontakty mm -hmm. to zustarzata się w czerwowych etapach realizacji projektu. Mm -hmm. Ale pierwszą rzeczą, czyli pierwszym naszym wydarzeniem będzie właśnie ta wista studyjna. Ale mhm. pierwszy i nasz wspólny zachód, to będzie wyjście opisanej naczalnej wizyt. Mhm.